Gdybym chciał być złośliwy, powiedziałbym, że to ironiczna komedia dla dojrzałych ludzi o pożółkłych zębach, którzy aspirują do klasy średniej, ale nie stać ich na teatr. Po namyśle zaciekawiła mnie jednak struktura tej produkcji. Scenariusz jest rzeczywiście bystry i pozostawia szerokie pole do interpretacji. Sam wpadłem na najbardziej oczywistą. Odebrałem film jako hołd reżysera dla żony, ale jeśli ktoś lubi pogłówkować, może się dogrzebać do ciekawszych smaczków. Po jakimś kwadransie uświadomimy sobie, że całość będzie się odbywać na ograniczonej przestrzeni pomiędzy tylko parą aktorów. Z początku ta myśl trochę uwiera, bo nie jest to najpopularniejszy sposób inscenizacji, jednak Polański wycisnął z tej konwencji maksimum. Jest całkiem inteligentnie, umiarkowanie zabawnie i dostatecznie seksownie, aż po napisy końcowe. Czy warto pójść na ten film? Tak, po jego seansie w końcu macie szansę poczuć się jak cywilizowani ludzie.